Ej, słuchajcie, co to jest dzisiaj za pogoda? Tak wieje wiatr, zobaczcie, wow, nawet liście latają po prostu, jest taka zawierucha, no nie wierzę, pięcioraczki. Amelko, co wy tutaj robicie? Natychmiast do domu wracajcie! Ile tu liści przywiało przez ten wiatr? Chodźcie do domu, nie widzicie, jaki to jest wiatr?
Mega kręcimy!
Ej, co wy robicie? Starczy, do domu, zapraszam. Amelko, jest straszna pogoda, nie można się w takich warunkach bawić.
Tak fajnie można się kręcić na tej kole, jest super!
A tobie jeszcze piłka wpadła do wody, zostaw już tą piłkę, chodźcie natychmiast do domu, zobaczcie, jakie to są chmury.
Ale dużo liści, można wskoczyć do liści.
Lepiej wracajcie, bo to chyba będzie padać. Chodźcie, chodźcie szybko.
Co ty jesteś taka poważna? Pobiegaj z nami!
Jakie six seven? Widziałam to, jakie six seven? Żadne six seven, żadne Sigma, to nie jest fajne. Wszyscy wracajcie do domu, natychmiast, chodźcie.
No dobra, ale my się chcemy pobawić trochę.
Krysia, do domu, chodźcie, zobaczcie, ile tutaj tych liści spadło, zawiało do nas, zamykamy. Przecież to jest paskudna pogoda, to chyba coś przyjdzie.
Nie będziemy mogły wyjść,
Możecie iść na... Czemu ty leżysz? Wstawajcie natychmiast. Możecie iść się do góry pobawić.
bo my chcemy na dwo- do góry.
Pograjcie sobie w komputer czy coś, ale naprawdę jak to wieje, zobaczcie.
Ale my chciałyśmy być dzisiaj na dworze. Zawsze nam mówisz, żeby bawić się na dworze, a nie przed tym komputerem siedzieć.
Nie, nie, nie. Uważajcie, tutaj coś przywieje. Te chmury to zwiastują coś poważnego.
Ojeju, wiaterek jest trochę i przesadzasz.
Nie, nie, nie. Wiecie co? Może obejrzyjmy prognozę pogody. Może coś powiedzą w wiadomościach, bo tak nagle się zerwał ten wiatr.
Bajki, ja chcę bajki!
Żadne bajki. Słuchajcie, musimy zobaczyć, co się dzieje. Dobrze, Amelko, będą bajki, ale najpierw obejrzymy wiadomości, co?
No dobra, jak musimy, to odpalaj. Uwaga, teraz wszyscy przed odbiornikami, wszyscy przed telewizorami. W Brookhaven następuje ewakuacja. Całe miasto musi zostać ewakuowane, szczególnie centrum i wszystko, co jest niżej. Nadchodzi do nas straszna pogoda, będzie woda, będzie możliwa powódź wystąpi, więc wszyscy państwo chowajcie się, ewakuujcie się. Jeśli nie mogliście się ewakuować, zostańcie w domach. Koniecznie zostańcie w domach i się nie ruszajcie, bo może to wam zagrażać. To jest mega duże niebezpieczeństwo, dlatego ja już jestem ubrana i ładuję się teraz do łódki. Ewakuujemy się stąd. Uciekajmy wszyscy!
O, o, no i widzicie, mówiłam wam, idzie wielki deszcz. Będzie powódź, będzie powódź.
Ale, ale jak to ewakuacja Brookhaven, co?
No, to polega na tym, że po prostu osoby z tych domów, które są niżej położone, są bardziej narażone na zalanie i po prostu ewakuuje się je, a my jesteśmy raczej tak wyżej, więc raczej nam to chyba nie grozi, bo mamy domek na wzgórzu troszkę.
Czyli u nas się nic nie stanie? Nie będzie tutaj deszczu i wody?
No, no, no nie wiem, ale nigdy, nigdy czegoś takiego nie, nie, no nie wiem, no był kiedyś alert i był, była powódź, ale nie aż tak.
Mama? Mama?
Co?
Mama, a gdzie jest Zuzia?
No, Zuzia jest u... O nie, Zuzia jest u koleżanki przecież!
Właśnie, Zuzia wyszła wczoraj chyba poza notowankę i nie wróciła jeszcze.
Ej, czekajcie, zadzwonię do niej, zadzwonię do niej, przecież ja muszę się z nią skontaktować, gdzie ona jest?
Zadzwoń. Zadzwoń, bo my, się, my musimy jakoś zrobić tak, żeby ona była... A i ta koleżanka Ona mieszka na dole w mieście, a jak tam przyjdzie powódź?
Ej, cza- czajcie to, że ja w ogóle nie mam sygnału, jakby nie mogę wybrać numeru. Czy coś się stało już z siecią w ogóle?
Dobra, poczekaj, poczekaj, ja spróbuję, poczekaj, ja wykręcę.
Halo, Zuzia? No nie mogę w ogóle wybrać do niej numeru, tak jakby...
Ej, mama, do nikogo się nie da za...
No w ogóle nie ma zasięgu.
Ja próbuję zadzwonić na przykład do Krysi, żeby sprawdzić i nie działa telefon.
A spróbuj do mnie zadzwonić, ja odejdę tu.
Dobra, dobra.
Zadzwoń do mnie.
No już wybrałam numer.
No nic nie dzwoni.
Numer poza zasięgiem. Próbuj później.
Faktycznie, nie ma w ogóle zasięgu. Ej, co się dzieje?
Nie działają telefony.
Ej, dobra, słuchajcie, jest straszny wiatr, ale jeszcze nie pada deszcz.
O, o.
Słuchajcie, mam taki pomysł, że pójdziemy po Zuzię. No musimy być razem, rodzina musi się trzymać razem. Jeśli zapowiadają takie ulewne deszcze, to przecież my...
Ona nie może zostać tam na dole. Musimy zabrać ją i może nawet jej koleżankę tutaj do nas.
Dobrze, dobrze, to słuchajcie, idziemy się teraz ubrać.
Dobra, idziemy!
Musimy ubrać czapkę i musimy...
Let's go!
Nie, Amelko, jeszcze nie tak!
Na górę! Na dwór znaczy!
Ubierzmy się w ciepłą kurteczkę i czapeczkę i najlepiej parasolki weźmy też.
A, dobra, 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 przepraszam.
Chodźcie szybko do góry, idziemy się ubrać.
Już wszystko idę ubierać. Idę do mojego pokoju.
Tak, ubierajmy się, ubierajmy, musimy się ciepło ubrać, dobrze? No i jesteśmy gotowe. Ja mam też parasolkę, zobaczcie, więc żadna pogoda nam nie straszna, nic nas nie zatrzyma. Musimy uratować waszą siostrę, a moją córeczkę. Amelko, pokaż się.
Ja jestem też już gotowa, jeszcze tylko ubrałam czapeczkę.
A jaka słodzinka, zobaczcie. Ona ma kalosze, ja też mam kalosze takie różowe, widzicie? Więc teraz chyba nawet jeszcze nie pada deszcz, albo pada, nawet nie wiadomo.
Ja już w razie czego przygotuję parasolkę, bo potem wiesz, jak to może być, że może być duży deszcz.
Dobrze, chodźcie. Wychodzimy, wychodzimy, musimy iść po Zuzię. Patrzcie, coraz więcej tych liści, cały czas tutaj wieje naprawdę mega mocno.
Mama, może w razie czego spakuję jeszcze latarkę, bo może być tak, że będzie na przykład ciemno przez taki deszcz.
Dobrze, weźmy latarkę, musimy być gotowe, nie wiemy, co nas czeka, bo jest naprawdę, mam wrażenie, jakby było popołudnie, a to jest właściwie dwunasta dopiero, okej?
Masz rację. Właśnie.
O nie, zaczęło padać już!
O, o, jest deszczyk.
Dobra, zakładajcie parasolki, idziemy.
Bierzemy parasolki, chodźcie.
Idziemy, dawajcie! Ej, tu jest naprawdę mega ślisko nawet od tej wody. Ile tego deszczu pada, patrzcie tylko na to.
O, o, i widzisz, całe szczęście, że wyszłyśmy teraz, bo jest, damy radę iść na dół miasta.
<gasps> Brrr. Dobra, słuchajcie, musimy się trzymać razem. Nie odstępujemy się na krok, nie rozbiegamy się, nie dzielimy się, bo nie wiadomo, co się wydarzy.
A można poskakać w pełną kałużę, trochę pochopsać?
No, możemy. Ej, wiecie co? Mam taki pomysł, że może pojedziemy metrem.
Me, metro, ale metro jest podziemne i...
No właśnie, dlatego będzie bezpieczniej, czy nie?
No, jeśli coś jest pod ziemią, to jako pierwsze zostaje zalane, bo woda tam spływa, mama.
A tak, masz rację, Amelko. Jeju, co ja bym bez ciebie zrobiła?
Ale, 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 ale może jeszcze wcale nie spadła tam woda, to też nie jest głupie, tylko trzeba było sprawdzić, czy jest tam woda, czy nie. Możemy to zerknąć.
No dobra, no to chodźcie, chodźcie. Pojedziemy, zobaczymy sobie, czy tutaj coś pada, czy nie.
Sprawdźmy. Nie, no tu jest totalnie sucho jeszcze.
Okej, to pojedziemy metrem, to jest genialny pomysł. Możemy zamknąć parasolki.
Ej, a może te, te deszcze mogą wcale nie być takie silne, jak Opowiadali. Oni czasami w telewizji straszą nas. Wiesz, jak to jest.
No, no tak, masz rację. No to wchodzimy i jedziemy, dawajcie. Będzie to najlepszy sposób komunikacji.
Skakujemy i jedziemy!
No i jesteśmy, słuchajcie, chodźcie. Teraz jesteśmy trochę bliżej Zuzi, bo jej mama...
I dalej tutaj nie jest zalana wodą.
Okej, znaczy mama koleżanki Zuzi mieszka tutaj niedaleko. Wow, zobaczcie, jak tu pada.
Ej, coraz mocniej chyba pada ten deszczyk, mamusiu.
Ale to nawala deszczem. Ej, naprawdę oni nie żartowali. Patrzcie, tam u góry jest nasz dom. Ile zaoszczędziłyśmy czasu, prawda?
A, a w którą stronę mamy iść?
E, chyba tutaj, chodźcie, idziemy.
W tą stronę?
Ło. Tak, ej, zobaczcie, ile wody jest w tym basenie.
Masakra jakaś, jak dużo wody tutaj wszędzie pada. I w basenie zaraz będzie się chyba wylewała ta woda normalnie.
No, ej, słuchajcie, może byśmy się ugrzały trochę, co? Bo już trochę przemokłyśmy, mam wrażenie.
Ogrzać się?
No, ej, co jest? Przestało padać? Ej, fajnie w sumie, dobra, to można się troszkę ogrzać. O, tak.
Ale czemu są takie nagłe zmiany pogody, mama? Czy to, czy to nie jest zły znak, jak pogoda świruje?
No, nie wiem, ale jak już nie pada, to dobrze. W takim razie Zuzia jest bezpieczna, nic jej nie grozi.
Czyli co, możemy wracać do domu i...
O nie, znowu to tylko było takie chwilowe.
A... A... I znowu trzeba wyciągnąć...
Serio? <gasps> O nie, coraz więcej wody, jak to...
Mamo?
Jak to jest możliwe, że to jest coraz więcej wody, Amelko?
Mamo? Mamo, ja prawie już mam po pachy!
Ej, ojeju! Amelko, chodź do mnie na rączki!
Mama? Mamo?
Chodź szybko, wezmę cię na rączki, chodź, chodź, trzymaj się.
Mama, gdzie my się schowamy? Co się nagle wydarzyło?
Chodźcie szybko, schowajmy się do tej kawiarni. Co się nagle wydarzyło? Ej, chyba, chyba e, studzienki kanalizacyjne są wypełnione i już po prostu nie przyjmują wody.
Trzeba stanąć chyba na stole. Mama, to my teraz metrem już nie pojedziemy przecież.
Jest sowka! A jak mamy dojść teraz do Zuzi? Nie damy rady. O nie, my jesteśmy teraz w centrum, a centrum jest bardziej zalane, bo jest w dole, a my mieszkamy na wzgórzu.
O, o...
Mogłyśmy zostać w domu, tylko że my chciałyśmy uratować Zuzię.
Ale, ale, ale byśmy nie uratowały Zuzi wtedy. Chociaż nie wiem, czy nam się teraz uda, bo co to ma być, mamy łódką tu pływać? Ja nie mam łódki nawet.
No właśnie, o, o, tylko nie to. Ale jest tutaj ktoś jeszcze, poczekajcie. Ja jestem najwyższa, więc postaram się, może tu... Halo, przepraszam! Potrzebujemy pomocy, jest tam ktoś?
Halo? Halo? Czy ktoś od ewakuacji tu jest?
Halo?
My też potrzebujemy ewakuacji, mama.
Amelko, ale oni powiedzieli, żebyśmy nie wychodzili z domu, dlatego wszyscy pewnie posłuchali oprócz nas, bo my powiedziałyśmy, pogoda nam jest straszna i co teraz mamy tyle wody?
O, o...
Ja mam już prawie po kolana, a Amelko...
Ty zobacz, ile ja mam.
<gasps> Ile ty masz wody?
A jak wejdę na dwór, to prawie mi sięga po buzię normalnie.
Ej, wiecie co? Po prostu usiądźmy sobie tutaj i poczekamy, może pomoc po nas przyjedzie. Czekajcie, jest zasięg może?
Mamy tak bezczelnie siedzieć?
No nie wiem, a co mamy innego zrobić? Przecież jak będziemy po prostu w tym pływać, to nas porwie.
Iść po Zuzię i wracać do domu!
No nie możemy iść po Zuzię, na razie tu poczekajmy, może pomoc nadejdzie.
Mama, no co ty? Nie możemy tak właśnie siedzieć. Poziom wody się może podnosić.
Ja będę robiła teraz brzuszki. <laughs>
Nie no, mama, co Ty wyrabiasz?
Dobra, słuchajcie, usiądziemy sobie teraz i po prostu poczekajmy na pomoc.
Mam wrażenie, że pogoda jest coraz gorsza.
Może ktoś nadejdzie.
Słyszę coraz mocniejszy wiatr, jest jakaś burza i jest coraz straszniej.
Dobra, ale mamy ciepłe ubrania, mamy parasolki, jesteśmy w kawiarni, gdzie jest jedzenie i picie, jakoś przetrwamy. Poczekajmy na pomoc.
Mamo, karetka przyjechała, karetka, słyszysz, słyszysz?
Co ty mówisz?
Ijo, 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 ijo robi!
Słyszę, słyszę, faktycznie. Ej, tu jest karetka, halo, przepraszam, potrzebujemy pomocy.
Pomocy, karetko! O!
Ej, zobacz, ta karetka jest też zalana, ona chyba zaniemogła, ona też nie jest w stanie nikomu pomagać, jest zalana, zobaczcie, ile tu jest wody.
Ona nie umie jeździć w ogóle, silnik jest zalany. Co się stało? Czemu wszystko...
Ej, tam widzę straż pożarną! Halo, pomocy!
Strażacy!
Pomocy!
Strażacy! Mama, nie wpadnij do basenu!
A! Tu jest basen! Zapomniałam! Basen wylewa też wodę! Uwaga!
O, o, o!
Musimy na to naprawdę uważać!
Strażacy! Strażacy! Ja się nazywam Mała Amelcia!
Pomocy!
Potrzebujemy ewakuacji! Ej, mama, tu chyba nie ma strażaków.
Ej, słuchajcie, to skoro takie pojazdy nie działają, to może ktoś będzie latał helikopterem. Mam pomysł. Wyjmijmy tabliczkę z napisem help albo pomocy, może ktoś nas zobaczy. Ale chodźmy, chodźmy tutaj, stańmy przy budynku, żeby w razie co się czegoś złapać, bo tu jest naprawdę...
Dobra, robimy to, chodźmy.
<gasps> Widzicie to? Ja tak obok tego przebiegłam, tego... Drogi pękają! Drogi pękają! Brookhaven się niszczy! Co tu się dzieje?
O, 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 o.
Tego się nie spodziewałam, tego się nie spodziewałam. Dobra, słuchajcie, chodźcie tutaj, w kierunku motelu.
Ojej, mama, jak wiatr wieje!
Tu będzie może bezpiecznie, bo jest trochę wyżej.
Moja parasolka! Wylewa mi parasol!
Co?
Pomocy!
Uwaga, Amelko! O nie! Porwało ci parasolkę!
Ja nie mogłam jej zatrzymać! Ten wiatr tak wieje!
O nie, dobrze, dobrze, chodź, podejdziemy tutaj do tego motelu.
A, coraz ciszej!
Ile tu jest wody?
Coraz ciszej mi się idzie, mamo!
Jaka ty jesteś zalana w ogóle! Dobrze, spokojnie, spokojnie, chodź tu. Chodźcie tutaj, stańmy. Okej, tu chyba będzie bezpiecznie, zobaczcie. Tutaj jeszcze nie zalało.
Dobra, tu już, tu już trochę lepiej. A tutaj też był basen w motelu i teraz nie ma go.
No wszystko wylewa, zobaczcie, co się dzieje, totalna apokalipsa. Co jest grane, co mamy teraz zrobić?
Mamo, ja powinnam iść tam chyba na środek wezwać pomocy, wiesz?
Słuchajcie, wyciągnijmy sobie teraz e, może te tabliczki, napiszmy pomocy.
Dobrze.
Pomocy! Niech ktoś nam pomoże!
Ratunku! Potrzebujemy pomocy!
Pomocy! Czy ktoś nas widzi?
Ratunku! Ktokolwiek!
Pomocy! Dobra, słuchajcie, chyba jesteśmy zdane same na siebie, musimy wrócić do domu.
Ktokolwiek!
Nie uratujemy Zuzi, chodźcie! Szybko!
Mamo, a może ten, ten wóz strażacki zadziała?
Co?
Może spróbujemy go odpalić?
Poczekajcie, no nie wiem. Próbuję go odpalić. Wsiądziecie?
Spróbuj! Może, może, ach, ja próbuję, o!
Siadajcie! Weźcie się na rączki!
Poczekaj!
Jest, to działa, to działa! Zobaczcie, włączyłam syreny.
Mama, szybko do domu, do domu!
O! Tutaj Nikola, zobaczcie, jak siedzi i się poświęca i jeszcze macha pomocy. Niech nam ktoś pomoże. Ale ten wóz daje radę, no przecież on nie w takich warunkach pracował. Ojej, mamy tutaj...
Widzisz to długie? O, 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 dawaj, mama, gaziu, gaziu, gaziu!
A, jak ciężko, co jest? Ale zobaczcie, tutaj już nie ma powodzi.
Co się dzieje na ulicach?
Tu już jest trochę lepiej.
Co jest?
Ło, to jest tragedia.
Mama, chowamy się w domu i po prostu...
Te... O nie, szybko, dobra, szybko biegniemy, dawajcie, wyskakujemy. Szybko do domu, szybko do domu.
Szybko! O, o, biegnijcie, dziewczyny, luzcie się! Krysia! Krysia? Gdzie ona jest, mamo?
Krysi nie ma?
Krysia? Krysia! Ona siedzi w tym wozie, już mnie wystraszyła! Krysia, co ty robisz? Się nie wygłupiaj! Nie no, ja nie wierzę, Krysia sobie chciała pojeździć wozem strażackim. Nie ma czasu, Krysia!
Krysia, co ty odwalasz? No nie w tym momencie!
Chować się do domu! Szybko, szybko! Raz, dwa, raz, dwa, dawajcie, dawajcie, lusać tyłki, lusać tyłki!
Dobra, biegniemy szybko, szybko. Okej, udało się, jesteśmy. Dobra, słuchajcie, zamykamy, zamykamy dom. Chodź szybko, Amelciu. Chodź szybko. Ojeju, zobaczcie. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Co jest? My nie mamy wody? Nie mamy wody. A to... Ej, czekajcie, słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co się dzieje? Amelko, co jest? Dlaczego ty nie przyszedłeś do domu? Trzymam cię! Uwaga, jest coraz mocniejszy wiatr, jak to wieje! A! No jak mam cię trzymać? Trzymam cię! No trzymam cię! A! Amelko, stój! Porywa cię ten wiatr! Chodź tu, Amelko, co jest? Dlaczego ten wiatr cię porywa? Złapcie ją! Złapcie ją, co jest grane? Amelkę porywa wiatr! O nie, o nie! Chodź szybko! A! Amelko, ona spadła! Amelkę porywa wiatr! O nie, ona leci w dół! Co jest, co jest? Pomocy, niech nam ktoś pomoże, my nie możemy tam iść! Nie możemy tam iść! Amelkę porwał wiatr, ona wpadła do tej wody. O nie! O nie, co ja mam teraz zrobić? Dobra, szybko do domu, szybko do domu! Ej, co się dzieje tutaj, pięcioraczka? Nela mnie woła, co się dzieje? O nie, ją też zaraz porwie. Trzymaj się, Nela! Trzymaj się! Żebyś nie odleciała! Amelka już odleciała, to mi wystarczy, co się tutaj dzieje! A, mam dość tej pogody! Amelko, nie bój się! Uratuję cię jakoś, a wy wracajcie do domu, zobaczcie, co się tutaj dzieje! A, trzymaj się! Chodź, złapmy ją, złapmy ją! O, zaraz ją wezmę! O nie! O nie, porywa ją! Porywa ją kolejną, porywa pięcioraczkę! Nie, ja już mam dość tej pogody. Co się dzieje? Kolejną porwało, widzowie, co będzie dalej? Subskrybujcie tego, żeby się dowiedzieć. Subskrybujcie, subskrybujcie, gdzie jest Amelka i Nelę porwało. Już dwie osoby. O nie, dobra, musimy się zamknąć w domu. Muszę opracować jakiś plan. Muszę opracować jakiś plan, nie mogę zostawić moich babyków.